Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie takiego multipaczka. Mój brat już go otwierał niestety, ale go powstrzymałem, bo chciałem nagrywać. Pierwsze, od czego zaczniemy, to pytacie się, czemu nas nie było tak długo na YouTubie. Ostatni film padł z 2 tygodnie temu, a niestety, wiecie, co jest z tego przyczyną? Szkoła. Szkoła! Ale teraz, widzowie, jest weekend. Jutro leci film z boiska, jak robię przewrotki. A Bobuś, proszę być kulturalnym człowiekiem. Więc widzowie, jutro 15?
No chyba tak.
15 wleci film z przewrotek. Bądźcie z nami, a my przechodzimy do otwierania. Dokładnie otwieramy takiego multipaka. Proszę, Bobek, pokaż się. Jest Bobek, jest mój brat także. Otwieramy go właśnie, tego multipaka. Nie było w ogóle kopaków, puszki mamy wszystkie, więc widzowie, nie było co kupić za bardzo. Więc została nam tylko właśnie multipack. Jest. Tylko chcemy nie dostać tego złego autografu, bo są saszetki, jest autograf. I teraz zobaczymy, czy to jest ten sam. Nie, już widzę, że to nie jest ten sam. Widzowie, my byśmy nie chcieli, żeby to wyleciał ten, ale wątpimy, więc szybko lecimy z tym autografikiem.
Nie, to będzie nie, to
To już będzie ten, co jest na okładce chyba tego.
z Manchesteru City.
Tak, z Manchester United.
Nie, no, United.
United. Tak, jest ten, no.
Nie.
To, nie, bo to są te limitki, nie? Których już mi się tak, nudzi mi się z nich.
Tylko coś jest.
Nie, to jest... Jest, widzowie, i to jest ten Leny Yoro, Manchester United.
Ale są chyba dwa.
I tutaj są te limitki. Nie, no dobra, te limitki już mamy ich tyle, że nie wiem. Nie, czy to są inne?
To same.
Inne! Inne nam dropnęło. Mamy jedną folikę, szybko wkładamy kartę i przechodzimy do otwierania następnych. Tutaj są te limitki. Limitki sobie odłożymy na bok. O, tutaj będą poukładane 3 limity. Widzowie, czekamy na jakieś wow, na jakiś autografik, na jakąś czarną.
To jest możliwe.
Pierwszy będzie mój brat. Lecimy. Jak będzie tutaj czarna, to ściągam koszulkę i dresie na cały dom. Nie wiem co.
Dobra.
15:15 film. Fuj, już się nie będę darł. Daj, bo ja ci pomogę otworzyć. Pokaż. Xabi Alonso. O, jest Moni. Callum McGregor. Jest dobra, jest dobrze, bo ja go nie miałem w squad update. Znaczy, Mona. Alexia Putellas, powtórka. Powtórka. Nie no.
Nie mów, co powtórka, czy nie.
Widzowie, powtórka następna, to jest złe.
Nie mów.
O, następna będzie Elio, to jest to samo powtóreczka.
Powtórka. Powtórka.
Nie powtórka.
Nie powtórka, dobra. To jest jedna.
Chyba to nie powtórka.
Hat-trick Harry Kane, nie powtórka. I Declan Rice, powtórka, słabiutka saszeteczka. Lecimy z drugą moją. Jak tutaj nie będzie nic, to będzie słabo, nie? Czekaj, ja tu zrobię taką podjarę. No i nic nie będzie debilem jakiś. Co to jest? Jak tutaj nic nie będzie, to ja się kupuję tych kart. Koniec, widzowie.
Chyba że będzie Platinum Pool.
Czekaj.
Nie.
Nie ma nic. Jest Dani Olmo, dobra, nie ma powtórki, okej. João Felix, powtórka, squad update.
Mamy Daniela.
Nie ma, nie mamy Daniego Olmo, co ty gadasz? Chłopie, ty nawet nie jesteś przy tej kolekcji. Więc jesteśmy. Squad update, powtórka. Skład Morgan Rogers, powtórka, squad update. Jestem La Suchar. Powtórka. No, La Suchel, powtórka. Marcus Rashford, Away Kids, powtórka. Gdzie jest Away Kids? Dobra, będziemy tutaj rzucali. Tutaj jest. Nikola Zalewski, powtórka, squad update. Wreszcie nie powtórka, skład. A czy Break Croft Connection Dani Olmo, dobry, dobry traf. Bernardo Silva, nie powtórka, dobry drop. Duszan Vlahović, powtóreczka. I Martin Zubimendi, nie powtórka. Następną otworzy mój brat. Proszę bardzo. Czekaj, nie kieruję. Nie. Jest coś?
Nie. Chyba.
Jezus. Jest, jest, shield! Chłopie, to... Jeszcze ten... Mamy coś.
Co no?
Tak, widzowie, jest shield, co nie? Co nie, widzowie? No chyba się tak nie będę, widzowie, dar za bardzo. Nie będę aż taki podniecony, bo jest taka jedna mała sprawa. No i chyba go posiadamy. No niestety, posiadamy go. To jeszcze na powtórce drugiej.
Jak?
No jeszcze tu mamy, dwie powtórki mamy. Ja, widzowie, trochę się tych kart zbierało. Tutaj są wszystko shieldy. Takie. No więc widzowie, dobry drop. No dobra, możemy powiedzieć, że jest udany drop. Samuel Lino, squad update, nie powtóreczka. Defensive Rock.
O, Luis. O, dobrze, Enrique, dobra. Squad update. Rock. Brown, Great Ballers. Court Connection, Rock McGinn nie mieliśmy. Dobry drop. No właśnie, ten. No możemy powiedzieć jest. Ale także możemy powiedzieć no, bo jakby mamy już go i szkoda, że się tak trafiło. Ale choć jest plus, bo będziemy mieli na wymianę i go możemy wystawić na sprzedaż, widzowie. Więc pamiętajcie, sprzedaż tylko u nas. W najniższych cenach, widzowie. Więc opłaca się. Wystawimy go za 15, za 10 zł na Vinted, widzowie. Albo za 5, jak chcecie. Powtóreczka. No i ostatnia saszeta.
To ona decyduje o wszystkim.
No i chyba raczej tu nic nie będzie, nie?
Platinum może być.
Dobra. Jest coś. Było. Nie. Nic. Jezu, ej, tragiczny drop dzisiaj był.
Najgorszy.
No dobra, dajmy na to. Defensive Rock. Tutaj Natal Ross. Więc takie najlepsze te pokażę. Te ostatnie fajne. Tutaj nawet najlepszą kartą był tutaj ten, Dusan Vlahović w tym secie, więc no niby dobrze, niby źle, widzowie. W boksiku kart trochę jest tym. Znaczy nie pokazali myśmy wam jeszcze jednej rzeczy. Że jest to taki box, no i tutaj są wszystkie karty, te powtórki naszych shieldów, złote powtórki i czarne wszystkie, no to więc trochę tego jest. My nadal zbieramy. No i co? Siemano.